They must be punished!
Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest e, Total War Rome dwa. Witajcie, moi drodzy. E, dobrze, słuchajcie, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie udało nam się e, zająć Pradę, to miasto, które znajduje się tutaj, a teraz nasze siły e, rozpoczęły oblężenie. E, to jest Aleksandria. Aleksandria to jest niedawna stolica naszych sojuszników, tych na południu. Nie do końca pamiętam, jak to miasto się nazywa. W każdym bądź razie wpadło one w ręce naszych wrogów, tak więc bez problemu możemy na nie napaść i je zająć, wykorzystać to. Dobrze, moi drodzy, a więc ruszajmy do szturmu. Ok, moi drodzy, jesteśmy. Dobrze, rozpocznijmy. O, czekajcie, mgła. Ograniczona widoczność, celność, zasięg wszystkich okrętów i oddziałów miotających ulega zmniejszeniu. Okej, pasuje mi to. Rozpocznijmy rozmieszczenie wojsk. No i zaczynajmy. Co my tu mamy? Tu mamy... Hmm. Wiecie co? Ten fragment murów wygląda bardzo interesująco. I myślę, że właśnie na nim powinniśmy skoncentrować nasze uderzenie. Ponieważ, jak widzicie, tutaj nie ma wież. Tu jest owszem wieża i tutaj jest brama. Ale tak poza tym, to bez problemu powinniśmy tutaj dać radę dokonać uderzenia. Dobra, a więc tak. Te nasze oddziały niech rozstawią się tutaj. Procarze. Tu. Oczywiście nasze stany osobowe nie są uzupełnione po ostatniej malutkiej pladze głodu, która napotkała nasze, nasze ziemię. Po oczywiście po zajęciu ostatniego miasta przez jedną turę mieliśmy troszkę głód w naszym państwie, ale niewiele się to, niewiele się to zdało przeciwnikom. Dobrze, ruszajmy w takim razie. No i tak. Jeden oddział tutaj. Wy tu, wy tu i wy tu. Teraz tak. Te nasze oddziały. Oni uderzają tutaj. Myślę tak, te trzy oddziały rozstawią się tu.
A, czekajcie, bo... A, dobra. W sumie to zróbmy tak. Te cztery oddziały rozstawią się tutaj, a wy rozstawcie się tu. Tyle, że... Okej, dobra, na razie tak. Procarze rozstawić się tu. Strzelcy konni mogą, mogą podjechać tutaj, aby rozpocząć zasypywanie strzałami naszych wrogów. Teraz tak, wy zwolnić, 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 zwolnić. Nasz dowódca niech ustawi się gdzieś tutaj. Co tam na murach słychać? To są skubańcy, z nimi nie będzie łatwo. No i dopiero co zajęli to miasto, tak więc myślę, że nie powinno być większych kłopotów. Tak, rozpoczynamy ostrzeliwanie wroga przez naszych łuczników konnych. Przeciwnik oczywiście odpowiada ogniem, to jest zrozumiałe. Ale chodzi o to głównie, żeby osłabić naszych przeciwników. Jak najbardziej. A jest rozpocząć ostrzał do czasu, aż nasze machiny oblężnicze nie podjadą. Znaczy machiny oblężnicze, drabiny.
Our general is under attack.
Dobra, wy się możecie cofnąć. Nie jesteście tu pot- potrzebni. Tak, tutaj nasze oddziały. A, próbują to podpalić. Nie można im na to pozwolić. Ustawcie ją i już będzie wszystko ok. Tak jest. Rozpocząć szturm. Oczywiście ten oddział tutaj najmocniej dostaje wciery. Nacierać. Naprzód. Pierwsze nasze oddziały już wchodzą.
Pikes! Engage! Pikemen! Engage! Pikes ready. On watch!
Ta jest.
Commander!
Niszczyć ich. Wyrżnąć skubańców.
To jest, szturmować.
Pikes!
Brać się za nich. Tak, tu rąbanina trwa.
Pike infantry ready.
Mamy ich. Obra-, obda-, obdartusy nie mają szans. Nacierać. Atakować.
Ready for orders. To glory! Pike infantry at your command.
Tak, wybić ich tam. No i to jest, słuchajcie, szturm.
Pikemen!
Szturmować.
Pikes at the ready.
Ile ich tu zostało?
One of our units has used all its ammunition.
Tak, spróbujemy sformować tutaj
Form phalanx!
falangi.
Pikemen! Form phalanx! Pikemen! Form phalanx! Pikes ready. To arms!
Nacierać. Tak jest, idziemy na nich. Pokonać skurczybyków. Tak jest, las włóczni. No, nie macie szans. Tak jest, zmiażdżyć skurczybyków.
Yours to command.
Dobra, wy tutaj opanowaliście już sytuację, widzę. Czy wy macie tutaj jak zejść? Pewnie, że macie jak zejść. Dobra, rozstawić się tu.
Advance at speed!
Falanga.
Form phalanx!
Orders understood! To arms! Pikemen! Double time! Quick march!
Nacieramy.
Pikes!
Dobra, ten oddział uderzyć tam.
One of our units has used all its ammunition.
Pikemen!
Wy tu. Zmiażdżyć wroga. Pięknie.
One of our units has used all its ammunition.
Ready!
Spróbować ustawić się tutaj, moi drodzy.
At speed!
Rozpocząć przejmowanie centrum. Pięknie. Nacierać, nacierać. Na skurczy gnojów. Dobra, wy tutaj zrobiliście kawał dobrej roboty. Ustawicie tu. Schodzić z murów. Na tamtych się zatrzymać. To jest. My to przejmujemy. Hej, pauzan. Kurde, że też nie zauważyłem tego, co się dzieje tutaj. Tak, formować falangi.
Yes, Commander!
Czekajcie. Tu.
Understood!
Cofnąć się. Dobra, no i trudno. Wy tu się zatrzymać. Teraz wy zaatakować tych tutaj. To są łucznicy, damy sobie z nimi radę.
By your command! Break the line!
Naprzód.
Dobra. Wy zaatakować tych, wybrać tych. A jest. Zmiażdżyć wroga.
The men are wavering.
Kto słabnie? Ci tutaj.
Pikes! Pike infantry at your command!
Orders understood.
Niedobrze. Te oddziały duże straty mogą ponieść.
Double time! Pikes!
We have captured a tower.
Dobra. Cofnąć się.
Pikeman!
Dobra. Wzmocnić tutaj nasze oddziały.
By your command!
Our men flee the field of battle.
Kurde.
This is a shameful.
Niedobrze. Niepotrzebnie ich tam wysyłałem. Ale trudno. Dobra. Teraz tak, te nasze oddziały. Myślę sobie tak. Te dwa oddziały ustawią się tu. Zablokują te przejście. Pozostałe nasze oddziały rozstawią się tu. Biegiem, panowie.
We have lost a victory point.
Spokojnie. Dobra. Was zaatakować skurczybyków.
At your service. Citizen cavalry! Riders advance!
Wjechać mnie tu. Kawaleria się tu, kawaleria się tu przyda. Zrobić z nimi porządek. No i tam cały czas naszych ostrzeliwują skurczybyki. Nie możemy im na to pozwolić. Już po was. Dobra.
Dorżnąć ich tam po prostu i tyle. Dobra. Jedni ustawicie tu, drudzy ustawicie tu. Przejąć to. Okej. Teraz tak, te trzy nasze oddziały rozstawicie tutaj. Potrzebujemy wsparcia ogniowego przed szturmem. Oni tutaj krwawą, krwawo się zakończyła ta próba przejęcia tego. Myślałem, że wszystkie oddziały mają na murach, ale okazało się, że nie. No i za to przyszło mi słono zapłacić. Dobra. Myślę, że możemy powolutku zaczynać natarcie.
At the double!
Dobra, ustawić się tu. Ale idziemy powoli, chłopcy. Czas na ostateczne, na ostateczną rozgrywkę z wami, gnoje. Ale tu na tych murach poszło nam świetnie. Chociaż też kilka to jest strat, żeśmy tutaj ponieśli. To jest, idziemy. Połączyć falangę. Trzymać się. O. Rozpoczęli ostrzał. Czekajcie, pauza. Tu. A, jest, zrobić tu z nimi porządek. No jesteście bez szans, no. Tu ustawmy się. Albo, o, czekajcie. Tak, te dwa oddziały ustawią się tu. Ten oddział ustawi się tu.
Advance at speed! At Speed! Pikes! Double time!
Nie, nie, nie double time, tylko idziemy powoli.
Move out!
Wkurza mnie to, że oni automatycznie chcą biec. Bardzo mnie to wkurza, powiem wam.
Pikemen!
Podchodzimy. Nie double, powoli.
Up speed! March! Slingers!
Tu.
At the double! Pikemen! Double time!
Tu.
Pikemen! Form phalanx!
Ustawicie te falangi w końcu, czy nie?
Shit! You nearly had my head!
Ta jest. Tamci słabną. Co nas wali tak w ogóle? Ale dobra. Wygraliśmy tą bitwę, ale była długa i ciężka i krwawa. Dobrze, zakończmy ją. Tak jest. Uuu, pięknie. Pokonaliśmy ich. Miasto zajęte. To jest najważniejsze. Okej, okupacja.
At your command.
No i pięknie, zwiększenie rangi. I o to nam chodziło. Okej. To wszystko trzeba będzie przebudować. To w ogóle zniszczymy, bo to nie będzie nam tutaj potrzebne.
We hunger for battle.
Bardziej przydadzą nam się struktury e, odpowiedzialne za produkcję pieniądza. No i cóż, no i cóż, tym samym mm, ładnie tutaj żeśmy to ogarnęli, tą sytuację. E, no i zobaczymy. Następnym celem chyba będzie to miasto tutaj, albo to, albo Bamy. Albo Bamy. No to jeszcze zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak szybko ta armia się ogarnie. Jak tutaj... Okej, ściągniemy wam podatki na razie. Aczkolwiek yy, to jest tylko tymczasowe.
Tak więc zobaczymy. Dobra. Myślę, że możemy zakończyć turę. O, czekajcie, awans. Zapomniałem o awansie tego dowódcy. Co ty tu masz? Kosztów wznoszenia budynków wojskowych plus jeden do zapału. Ok. Tutaj sobie dodajmy morale plus dwa. Morale plus trzy. Weźmy sobie to polepszone morale. Hmm, ok, w następnej turze zacznie to działać. Tu poprawiony autorytet. Mamy emblemat, centaury. Dobra. Ok. Na razie sytuacja nie wygląda źle, chociaż te miasto całe jest do przebudowy. Ok, dobra. Kończmy turę, lećmy dalej i zobaczymy, jak tym razem, co zrobią nasi przeciwnicy. Na razie ponoszą klęskę za klęską, ale na, zaraz mogą się wyskoczyć mi gdzieś, skąd się nie spodziewam ataku. Będą i będą kłopoty. Trzeba to po prostu zająć jak najszybciej i mieć to z głowy. Dobra. Nadwyżki populacji. Dobra, to jest dobra informacja, ale na razie nie za bardzo mnie na to stać. To bym tu musiał sobie zrobić. Ale dobra, to za chwilę. Najpierw trzeba będzie to całe przebudować. To w ogóle przydałoby się zniszczyć. Czekajcie, z tym na razie jeszcze poczekajmy. Czekajcie. Nie, nie, nie. Z tym chciałem poczekać i zrobić to najpierw. Dobra, wy tu. Oj, długo będzie trwało uzupełnienie tutaj strat. Ale no cóż, trudno. Jak wy. Wy też jeszcze straty uzupełniacie. Mm, tu jak wygląda? O, dobra, teraz was opodatkować. Mm, sporo korupcji, co niekoniecznie jest dobrą rzeczą dla mnie. Ta armia. Dobra, słuchajcie, nadszedł czas, aby uderzyć na Persów. Uderzymy tutaj, na Bamy. A, tu jest ta pustynia. Ale gdy jeśli będziemy się trzymać drogi, to myślę, że nic nam się strasznego nie stanie.
Po prostu musimy uważać, żeby nie ponosić niepotrzebnych strat spowodowanych przebywaniem na pustyni, a będzie wszystko dobrze. Dobra, więc tak, to zajmiemy. A jeszcze czekajcie, to mam jakieś wiadomości. Natchniona populacja. Bardzo miło. Tutaj się wszystko ładnie nam rozbudowuje. O, frakcja pokonana, Sparta. No, tego się nie spodziewałem, że Sparta upadnie. Więc tak, zajmiemy to tutaj i to. Dotrzemy w tym samym do morza. Ale słuchajcie, do tego jeszcze daleka, daleka droga. Dobrze, na razie zakończmy turę. No i zobaczymy. O, to nasi sojusznicy. Myślę, że spróbują teraz wykorzystać to, że udało nam się odzyskać ich stolicę. Ale oczywiście nie mam zamiaru im jej oddawać. Gotowy do dowodzenia. A, powrócił. Otrzymaliśmy zadanie. Utwórz armię w Pradzie. Ale po co ja mam tworzyć armię w Pradzie? Bez sensu. Uzyskanie cechy. Dobra. E, teraz tak. W Pradzie, tak? Chcecie, żebym stworzył armię. Ym... Dobra, ciebie bierzemy. Wyposażmy cię w katafraktów, bo to wyjdzie najtaniej. No i otrzymaliśmy. I zadanie wykonane. Ty idziesz tutaj na razie do miasta. Ym... Tu przydałoby się zwerbować. Chociaż nie, dobra, na razie armię mamy nawet nadto. Tutaj trzeba poprawić yy, ład publiczny. Okej, to byśmy mogli zbudować. Albo to. To poprawi? Tak, poprawia też ład publiczny. Hmm, bo tam mamy spadki. Teraz tak, to w ogóle możemy zniszczyć. Tu z kolei. Tu mamy co? A, typowo jazdę konną. Tego też na razie jakoś tak nie, niezbyt będę potrzebować. Żarcie mamy. To możemy przebudować. Teraz moglibyśmy w to tutaj zainwestować. To zróbmy.
Dobra, wy, moi drodzy, ruszamy o, tu.
Waiting for more orders.
Co oni tu mają? Bam. Trochę oddziałów wy tu macie, gnojki. Ustawmy się tutaj. Musimy się trzymać drogi, aby cały czas nasze oddziały miały dostęp do zaopatrzenia. Okej. No cóż, moi drodzy, no cóż, moi drodzy, myślę sobie, że mm, tutaj zakończymy sobie ten odcineczek. No słuchajcie, bitwa o Aleksandrię była całkiem, całkiem niezła, ale muszę popracować, muszę popracować. Cały czas popełniam błędy, zdaję sobie z tego sprawę, że to moje dowodzenie nie jest idealne. Na pewno szłoby wiele rzeczy poprawić, ale i tak, ale i tak mm, idziemy naprzód, idziemy naprzód, zajmujemy kolejne tereny, rośniemy w siłę, a to jest cholernie ważna rzecz. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Mam nadzieję, że ym, no, naprawdę warto jest oglądać tego typu, um, ogólnie jest warto oglądać tą serię, że ona wam sporo daje. Mi też nagrywanie tych odcinków oczywiście daje niesamowitą frajdę. No i cóż, słuchajcie, dziękuję wam za wszystkie komentarze, oceny, subskrypcje. No i na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.